Kiedy miłość staje się cichą oczekiwaną, zamienia się w niewidzialne więzienie. Oczekujesz, że druga osoba dostrzegnie to, co czujesz, nie mówiąc tego na głos, jakby miłość była oczywista, jakby twoje gesty były wystarczające. Ale co, jeśli powiem ci, że wszechświat nie działa w ten sposób? A co jeśli ujawnę, że to ciche oczekiwanie sabotuje dokładnie to, czego pragniesz najbardziej? Twój anioł stróż wysłał mnie, aby ci powiedzieć, niedostrzeżona miłość to nie odrzucona miłość, to miłość niewyrażona. Milczenie, które zachowujesz, nie jest dowodem siły, lecz barierą, którą sam zbudowałeś. Niebo dostrzega twoje wahanie, twój strach przed odrzuceniem, twoje obawy przed byciem wrażliwym, ale dostrzega też stracone możliwości, chwile, które uciekają ci między palcami, gdy czekasz na cud, który zależy od twojego głosu. Dostrzegam, że już wcześniej doświadczyłeś tej sytuacji. Twoje serce zna ból czekania, aż ktoś odczyta twoje sygnały. W tej chwili wyraźnie widzę, przeżywasz wzorzec przodków. W przeszłych życiach także kochałeś w milczeniu, także czekałeś na to, by zostać dostrzeganym bez potrzeby wyznawania miłości. To cykl, który należy przełamać teraz. Prawdziwa miłość nie zależy od telepatii ani niedostrzegalnych znaków. Prawdziwa miłość karmi się odwagą jasnego wyrażenia siebie, wyrażania uczuć, nazywania tego, co się czuje. Kiedy oczekujesz, że ktoś dostrzega twoją miłość bez jej wyrażania, nie kochasz, testujesz. A testy nie są językiem miłości, lecz strachu. Widzę, że twoja dusza nosi tę ranę komunikacji od długiego czasu. Może dorastałeś w środowisku, gdzie wyrażanie uczuć uważano za słabość. Może od najmłodszych lat nauczyłeś się, że miłość jest zbyt ryzykowna, by mówić ją na głos. Ale anioły pokazują mi, że to przekonanie już nie służy twojemu życiowemu celowi. Czas je uwolnić. Kiedy nigdy nie powiedziała, że kocha, ale spodziewała się, że on to dostrzeże, powtarzała wzór, który dobrze znasz. Może jesteś nią, może jesteś nim, a może byłeś obojgiem w różnych momentach swojej drogi. To, co się liczy, to że ten cykl cichych oczekiwań wyczerpuje twoją życiową energię i uniemożliwia prawdziwej miłości zakwitnąć w twoim życiu. Anioły pokazują mi obrazy ciebie patrzącego przez okno, czekającego, czekającego, aż ktoś zauważy twój odległy wzrok, aż ktoś zapyta, co się stało, aż ktoś odczyta twoje milczenie. Ale podczas gdy czekasz, życie mija. Podczas gdy chowasz swoje słowa, druga osoba idzie po omacku bez mapy, aby znaleźć twoje serce. Niebo spiskuje, abyś dziś zrozumiał tę prawdę.
Nikt nie może czytać twoich myśli. Nikt nie ma obowiązku odczytywania twoich sygnałów. Nieodkryta miłość nie jest mniej realna, ale jest jak list nigdy niedostarczony, nigdy nie dotrze do swojego celu. Jesteś wzywany do nowego sposobu kochania. Sposobu, który nie zależy od zewnętrznych percepcji, ale od twojej własnej odwagi, by być przejrzystym. Sposobu, który nie ukrywa się za niejednoznacznymi gestami, ale ujawnia się poprzez jasne słowa i zadeklarowane intencje. Anioły pokazują mi, że w twoim życiu są obecnie ludzie, którzy czekają na usłyszenie tego, co czujesz. Są serca otwarte na twoją prawdę, dusze gotowe przyjąć twoją zadeklarowaną miłość. Ale podczas gdy pozostajesz w strefie komfortu milczenia, te połączenia pozostają w limbo niespełnionych możliwości. Musisz zrozumieć, lęk przed odrzuceniem jest naturalny, ale cena milczenia jest znacznie wyższa. Kiedy nie mówisz, że kochasz, ale czekasz, aby zostać dostrzeżonym, oddajesz swoją moc czynnikom zewnętrznym. Czynisz swoje szczęście zakładnikiem zewnętrznych percepcji. Anioły chcą, abyś teraz odzyskał tę moc. Widzę również, że boisz się wydawać się wrażliwy, oddać swoje serce i nie otrzymać nic w zamian. Jednak ta wrażliwość, której tak się boisz, jest właśnie twoją największą siłą. W odwadze, by otworzyć się, tkwi twój prawdziwy potencjał do przemiany. To w emocjonalnej szczerości odnajdziesz autentyczne połączenie, którego tak pragniesz. Dostrzegam w twoim polu energetycznym głęboką, smutną nagromadzenie przez nieodwzajemnione miłości, przez niewypowiedziane słowa, przez niespełnione oczekiwania. To tak, jakbyś nosił w sobie ocean, ocean stłumionych uczuć, który grozi przepełnieniem w każdej chwili. Anioły są tutaj, aby pomóc ci świadomie otworzyć tamy, zanim presja spowoduje więcej szkód. Osoba, której nigdy nie powiedziałeś, że ją kochasz, być może zastanawia się w tej chwili, co mogło być. Może ona również nosi żal z powodu nieodczytanych sygnałów, niewykorzystanych szans, a może tak naprawdę nie zauważyła, ponieważ była zanurzona w swojej własnej podróży, w swoich własnych lękach i milczeniach. Anioły pokazują mi, że ta cicha oczekiwania są pokoleniowym wzorcem w twojej linii. Twoi przodkowie również kochali w milczeniu, również czekali, by być zrozumiani, nie musząc się wypowiadać. Teraz masz świętą okazję, aby przerwać ten cykl, nie tylko dla siebie, ale także dla wszystkich przyszłych pokoleń twojej rodziny. Cicha miłość to więzienie, które na siebie nałożone. Kiedy oczekujesz, że druga osoba to zauważy, nie musząc niczego mówić, tworzysz grę, której nie można wygrać. To tak, jakby oczekiwać, że ktoś znajdzie zakopany skarb bez mapy, tylko poprzez czucie, gdzie on jest. Anioły chcą, abyś zrozumiał. Miłość nie jest testem percepcji. To dar, który zasługuje na to, aby być jasno ofiarowanym. Widzę scenę w twojej przyszłości. W końcu znajdujesz odwagę, by wypowiedzieć słowa, które tkwią w twoim gardle. Widzę wolność, jaka przyjdzie z tej szczerości, Lekkość, która wypełni twoje istnienie, gdy w końcu zharmonizujesz swoje serce i głos. Anioły pokazują mi, że ten moment może nastąpić bardzo szybko, jeśli tylko pozwolisz. Komunikacja to święty most między duszami. Kiedy odmawiasz stworzenia swojej części tego mostu, czekając, aż druga osoba przejdzie przez przepaść bez pomocy, negujesz współpracującą naturę miłości. Anioły proszą mnie, aby przypomnieć ci, kochać to nie tylko czuć, to wyrażać, to deklarować, to uczynić niewidzialne widocznym. Od dzieciństwa byłeś programowany, by tłumić swoje uczucia. Może dorastałeś, słysząc takie frazy jak mężczyzna nie płacze lub nie bądź taka emocjonalna. Może nauczyłeś się, że otwarcie serca to zbyt duże ryzyko. Ale te schematy nie pochodzą od boskości. Pochodzą z ludzkiego strachu. Anioły są tutaj, aby pomóc ci przepiść ten ograniczający kod. Cisza, którą utrzymujesz, tworzy echo w twojej duszy, powtarzanie wzorców, które utrzymują cię w tym samym miejscu emocjonalnym. Za każdym razem, gdy wybierasz, by nie mówić, za każdym razem, gdy czekasz, aby być dostrzeganym bez wyrażania siebie, wzmacniasz ściany tego niewidzialnego więzienia. Czas użyć swojego głosu, aby zburzyć te mury. Anioły pokazują mi, że miałeś już chwilę prawie odwagi. Momenty, w których prawie powiedziałeś to, co czujesz, w których prawie wyraziłeś swoją miłość. Te chwile nie były przypadkowe. Były boskimi okazjami, które pojawiły się, aby pomóc ci wzrastać. To, że nie skorzystałeś z tych szans w przeszłości, nie oznacza, że zawiodłeś. Oznacza po prostu, że jeszcze nie byłeś gotowy. Ale teraz niebo wskazuje, że jesteś gotowy. Dostrzegam, że jest w tobie część, która wierzy, że prawdziwa miłość nie potrzebuje słów, że jeśli jest szczera, zostanie zrozumiana naturalnie. W tej wierze jest piękno, ale także pułapka. Anioły pragną, abyś zrozumiał. Nawet najczystsza miłość potrzebuje wyrazu, aby w pełni rozkwitnąć. Nawet najgłębsze uczucie potrzebuje głosu, aby spełnić swoje przeznaczenie. Kiedy nigdy nie powiedziała, że kocha, ale liczyła, że on to dostrzeże, prosiła o coś niemożliwego. Prosiła, aby zobaczył przez ściany, które sama zbudowała. Prosiła, aby zgadywał to, co sama odmówiła nazwania. Anioły proszą mnie, aby zapytać, czy naprawdę chcesz kontynuować tę grę bez zwycięzców. Niebo spiskuje, abyś dzisiaj zrozumiał. Twój głos to twoje narzędzie manifestacji. Twoje słowa to nasiona, które zasiewają rzeczywistości. Kiedy odmawiasz zasiewania nasion miłości poprzez jasne słowa, wybierasz zbieranie samotności z niespełnionych oczekiwań. Widzę, że są momenty, w których przekonujesz się, że twoje milczenie to forma ochrony. Jeśli nie powiem, nie mogę być odrzucony, myślisz. Ale anioły pragną, abyś zdał sobie sprawę z błędu w tej logice.
Milczenie jest już formą odrzucenia. Odrzuceniem samego siebie, swoich potrzeb, swoich najgłębszych uczuć. Jest w tej chwili konkretna osoba w twoim życiu, której musisz wyrazić to, co czujesz. Anioły nie mówią mi, kto to jest. Ty wiesz. Twoje serce przyspieszyło w tym momencie, ponieważ obraz tej osoby przeszedł przez twoją myśl. To połączenie nie jest przypadkiem. To boskie wezwanie do uzdrowienia poprzez szczery wyraz. Ciche oczekiwanie to forma zakamuflowanej kontroli. Kiedy oczekujesz, że druga osoba dostrzeże coś bez twojego wyrażenia tego, nieświadomie próbujesz kontrolować, jak ta osoba powinna działać, co powinna zauważyć i jak powinna reagować na twoje niewerbalne sygnały. Anioły chcą, abyś uwolnił nie tylko siebie, ale także drugą osobę z tej ograniczającej dynamiki. Widzę w twoim polu energetycznym blizny z chwil, w których w końcu się wyraziłeś, ale nie zostałeś przyjęty tak, jak się spodziewałeś. Te bolesne doświadczenia wzmocniły twoje przekonanie, że lepiej jest milczeć, lepiej nic nie mówić, lepiej czekać na to, by zostać dostrzeganym. Ale anioły pokazują mi, że te blizny nie są oznakami porażki, są medalami odwagi, które nosisz. Za każdym razem, gdy się wyraziłeś, nawet gdy bolało, rozwijałeś się. Niewypowiedziana miłość jest jak niesadzona nasiona, niesie w sobie cały potencjał wspaniałego drzewa, ale pozostaje jedynie możliwość, dopóki nie zostanie umieszczona w ziemi. Twoje słowa są żyzną glebą, w której miłość może zakorzenić się. Twoja ekspresja to woda, która pozwala jej rosnąć. Twoja szczerość to słońce, które sprawia, że rozkwita. Anioły pokazują mi, że boisz się, że nie znajdziesz odpowiednich słów. Boisz się, że nie uda ci się dokładnie wyrazić głębi tego, co czujesz. Ale chcą, żebyś wiedział, nie ma idealnych słów na miłość, jest tylko doskonałość szczerej intencji. Nawet proste kocham cię, wypowiedziane z prawdą, niesie więcej mocy niż 1000 niewypowiedzianych wierszy. Odmówiłeś sobie uwolnienia, które płynie z autentycznej ekspresji. Pozbawiłeś się pokoju, który pojawia się, gdy zestroimy to, co czujemy, z tym, co mówimy. Anioły pokazują mi, że ta niezgodność między twoim sercem a twoim głosem spowodowała zablokowania energetyczne w twoim ciele fizycznym, może nawracające bóle gardła, napięcie w klatce piersiowej, dyskomfort w splotu słonecznym. Te objawy są fizycznymi przypomnieniami o duchowej prawdzie. To, co nie jest powiedziane, nie znika. Przekształca się w ciężar. Zauważam, że są momenty, w których racjonalizujesz swoją ciszę jako formę altruizmu. Nie chcę komplikować tej osobie życia, myślisz. Nie chcę tworzyć oczekiwań, tłumaczysz. Ale anioły chcą, żebyś zapytał, czy to naprawdę hojność, czy tylko strach przebrany za troskę? Czy to rzeczywiście dbałość o innych, czy jedynie autopozorowanie?
Jasna komunikacja to akt szacunku. Szacunku dla siebie i dla innych. Kiedy szczerze wyrażasz to, co czujesz, szanujesz swoją własną prawdę i dajesz innym szansę na odpowiedź z miejsca klarowności, a nie domysłów. Anioły pokazują mi, że ta szczerość, nawet jeśli nie prowadzi do oczekiwanych rezultatów, zawsze prowadzi do potrzebnego wzrostu. Widzę, że miałeś już odważne momenty, w których się wyrażałeś i byłeś przyjęty z miłością. Momentów, w których twoje słowa znalazły echo w sercu drugiej osoby, gdzie twoja wrażliwość została doceniona. Anioły proszą, byś teraz przypomniał sobie tę chwilę, abyś mógł zrozumieć. Szczere wyrażenie nie zawsze prowadzi do bólu. Czasami, cudownie, prowadzi dokładnie do tego, czego twoje serce najbardziej pragnie. Cisza, którą utrzymujesz, tworzy przestrzeń, w której kwitną niepewności. W braku jasnych słów twój umysł wypełnia luki wątpliwościami, zniekształconymi interpretacjami, powiększonym strachem. Anioły chcą, abyś zrozumiał. Klarowność wyrażenia jest antidotum na mgłę niepewności, która owija twoje serce. Kiedy nigdy nie powiedziała, że kocha, ale oczekiwała, że on to zauważy, perpetuowała cykl komunikacji pośredniej, który rzadko prowadzi do głębokiej więzi, której wszyscy pragniemy. Anioły pokazują mi, że teraz masz możliwość wyboru innej drogi, drogi bezpośredniego wyrażania się, odważnej wrażliwości, emocjonalnej szczerości, która buduje mosty zamiast murów. Dostrzegam w tobie opór w tym momencie. Część ciebie pragnie trzymać się komfortu wyciszenia, iluzorycznego bezpieczeństwa milczenia. Ta opór jest naturalny, oznacza ego, które próbuje chronić cię przed możliwością bólu, ale anioły proszą mnie, aby przypomnieć ci. Poza tym oporem jest wolność, której twoje serce naprawdę pragnie. Anioły pokazują mi, że jesteś już otoczony znakami, które zapraszają cię do wyrażenia tego, co czujesz. Piosenki, które grają w radiu z tekstami wydającymi się mówić bezpośrednio do twojego serca. Filmy, które wzruszają cię scenami emocjonalnej odwagi. Przypadkowe rozmowy, które dotykają właśnie tego punktu, którego starasz się unikać. To nie są przypadki, to boskie zaproszenia do twojej ewolucji. Widzę, że nosisz w sobie przekonanie, że wyrażanie siebie uczyni cię zbyt wrażliwym, zbyt odsłoniętym, ale anioły chcą, abyś zrozumiał. Już jesteś wrażliwy. Milczenie nie chroni cię, tylko izoluje. Prawdziwa ochrona nie pochodzi z ukrywania tego, kim jesteś, ale z całkowitego objęcia swojej prawdy, ze wszystkimi jej możliwymi konsekwencjami. Nieprzekazany miłość nie znika, przekształca się. Czasem w urazę, czasem w gorycz, czasem w tępe cierpienie, które rozbrzmiewa w twojej piersi w najcichszych godzinach nocy.
Anioły pokazują mi, że niepowiedziane słowa obciążają twoją duszę, tworząc cienie tam, gdzie mogłoby być światło. Czas uwolnić ten ciężar. Dostrzegam, że są chwile, kiedy przekonujesz się, że twoje milczenie jest tylko tymczasowe. Poczekam na idealny moment, mówisz sobie. Kiedy okoliczności będą idealne, kiedy poczuję się całkowicie bezpiecznie, wtedy to powiem. Ale anioły chcą, abyś uznał, nie ma idealnego momentu naprawdę. Jest tylko teraz, ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami i możliwościami. Aniołowie pokazują mi potężny obraz. Jesteś w przyszłości, spoglądając wstecz na ten dokładny moment. W wersji, w której wybierasz odwagę ekspresji, widzę pokój w twoich oczach, niezależnie od wyników, jakie przyniosła ta szczerość. W wersji, w której decydujesz się pozostać w milczeniu oczekiwania, dostrzegam ciężar żalu, ból nieodkrytych możliwości. Wybór należy do ciebie, teraz. Wszechświat sprzyja szczerym sercom. Kiedy dostosowujesz swoje słowa do swoich uczuć, tworzysz częstotliwość autentyczności, która przyciąga rezonujące doświadczenia. Aniołowie pokazują mi, że twoja szczera ekspresja, choć początkowo może wywoływać burzę, ostatecznie przyciągnie do twojego życia ludzi, którzy cenią i szanują twoją wrażliwość. Widzę, że jest część ciebie, która boi się, że gdy tylko zacznie się wyrażać, nie będzie mogła już przestać. Że słowa stłumione przez tak długi czas wyjdą jak powódź nie do opanowania, być może niszczycielska. Aniołowie chcą, żebyś wiedział, ta ekspresja może być stopniowa. Nie musisz ujawniać wszystkiego za jednym razem. Każdy mały akt emocjonalnej szczerości to zwycięstwo, krok we właściwym kierunku. Ciche oczekiwanie, które utrzymujesz, jest niesprawiedliwe, ani dla ciebie, ani dla drugiej osoby. Nie jest sprawiedliwe pozbawienie się szansy na prawdziwe bycie poznanym. Nie jest sprawiedliwe pozbawienie drugiej osoby możliwości, by świadomie odpowiedzieć na to, co czujesz. Aniołowie proszą mnie, aby przypomnieć ci, prawdziwa miłość nie kwitnie na gruncie niesprawiedliwości, lecz w żyznej glebie dzielonej prawdy. Zauważam, że są chwile, w których racjonalizujesz swoje milczenie jako formę mądrości. Słowa mogą być źle zrozumiane, myślisz. Uczucia są zbyt złożone, aby być odpowiednio wyrażone. Jest w tym prawda, ale aniołowie chcą, abyś spojrzał dalej. Nawet niedoskonała ekspresja jest lepsza niż doskonałe milczenie. Nawet niezdarne „kocham cię” niesie większy potencjał połączenia niż najbardziej elokwentne z milczeń. Aniołowie pokazują mi, że jesteś już gotowy. Masz już wszystkie narzędzia, odwagę i mądrość potrzebne do podjęcia tego kroku. Jedyną prawdziwą przeszkodą między tobą a wyzwoleniem szczerej ekspresji jest decyzja, aby zacząć. Decyzja, którą tylko ty możesz podjąć. Portal, który tylko ty możesz przekroczyć. Kiedy ona nigdy nie powiedziała, że kocha, ale miała nadzieję, że on to dostrzega, Działała z modelu miłości, który dziedziczysz, ale nie musisz go kontynuować. Aniołowie pokazują mi, że masz teraz okazję stworzyć nowy paradygmat w swoim życiu, taki, w którym miłość jest nazywana, prawda jest mówiona, a oczekiwania są jasno komunikowane. Widzę, że jest w tobie część, która boi się, że gdy tylko wyrazisz swoje uczucia, staną się one zbyt realne, zbyt namacalne, niemożliwe do zignorowania. I masz rację. Dokładnie tak się dzieje. Ale aniołowie chcą, abyś zrozumiał. Ta namacalność nie jest zagrożeniem, lecz błogosławieństwem. To w rzeczywistości tego, co jest nazwane, miłość odnajduje swoją prawdziwą moc. Aniołowie pokazują mi, że twoja dusza wybrała to życie, ten moment, te konkretne wyzwania w ekspresji z jakiegoś powodu. W minionych życiach mogłeś być uciszany, powstrzymywany od mówienia swojej prawdy, karany za wyrażanie tego, co czułeś. Te przodkowskie wspomnienia wciąż żyją w twoich komórkach, wciąż wpływają na twoje lęki. Ale to życie to twoja szansa na uzdrowienie, odzyskanie swojego głosu, przywrócenie sobie boskiego prawa do autentycznej ekspresji. Zauważam, że są momenty, w których próbujesz się przekonać, że inna osoba powinna wiedzieć, powinna dostrzegać, nie musząc nic mówić. Gdyby miłość była prawdziwa, myślisz, byłoby to oczywiste. Ale aniołowie chcą, abyś dostrzegł fałsz w tym myśleniu. Każda osoba dostrzega i odbiera miłość w inny sposób. To, co dla ciebie jest wyraźnym znakiem, może być całkowicie niewidoczne dla drugiej osoby. Nie z braku miłości, ale z różnic w emocjonalnym języku. Widzę również, że jest w tobie część, która boi się, że gdy tylko się wyrazisz, nie będzie odwrotu. Że zgłoszone słowa nie mogą zostać cofnięte i to prawda. To, co powiedziane, nie może być niepowiedziane. Ale anioły chcą, abyś zrozumiał, jest wolność w tej nieodwracalności. Jest moc w ujawnieniu swojej prawdy światu i pozwoleniu jej na tworzenie nowych rzeczywistości, nawet jeśli są inne niż te, które sobie wyobrażałeś. Cisza, którą zachowujesz, pochłania twoją życiową energię. Ciągłe powstrzymywanie się od tego, co naprawdę chcesz powiedzieć, wymaga ogromnego wysiłku, wysysa swoją siłę, osłabia twoje światło. Anioły pokazują mi, że gdy w końcu pozwolisz sobie wyrazić to, co czujesz, doświadczysz odnowy energii, jakby ciężar, który nosiłeś przez lata, nagle został zdjęty z twoich ramion. Zauważam, że są momenty, gdy przekonujesz się, że twoja cisza to forma godności. Nie poniżę się, myślisz, nie poniżę się, błagając o uwagę lub miłość, ale anioły chcą, abyś zadał sobie pytanie, czy to naprawdę godność, czy tylko zraniona duma? Czy to naprawdę autokontrola, czy tylko strach przebrany za wyniosłość? Anioły pokazują mi, że już zasadziłeś nasiona tej przemiany. Małe momenty odwagi, które mogłeś zapomnieć, chwile wrażliwości, które wydawały się nieistotne, ale przygotowały grunt pod wielki akt odwagi, który nadchodzi.
Nic w twojej drodze nie poszło na marne. Każdy krok zaprowadził cię dokładnie tutaj, do tej chwili możliwości. Kiedy nigdy nie powiedziała, że go kocha, ale miała nadzieję, że on to zauważy, oboje stracili. Stracili czas, stracili połączenie, stracili szansę na zbudowanie czegoś prawdziwego na szczerych fundamentach. Anioły proszą mnie, aby zapytać cię, ile czasu jesteś gotów stracić w grze zamilkłych oczekiwań? Widzę, że w twoim sercu w tej chwili zapala się światło, narasta zrozumienie, budzi się odwaga. Anioły świętują ten moment. To początek nowego etapu w twojej podróży, rozdział, w którym niewypowiedziane słowa w końcu znajdują głos, a niewyrażona miłość w końcu przybiera formę. Nie jesteś sam w tej podróży. Anioły pokazują mi, że są niewidzialne siły, które wspierają cię na każdym kroku, spiskując na rzecz twojej odwagi, świętując każdy mały akt emocjonalnej szczerości. Cały wszechświat trzyma kciuki, abyś w końcu powiedział to, co musi być powiedziane, abyś w końcu wyraził to, co musi być wyrażone. Teraz, gdy zbliżamy się do końca tej wiadomości, czuję, że w twoim polu energetycznym następuje nowa jasność, narastająca determinacja, kształtująca się decyzja. Anioły proszą mnie, abym przypomniał ci, moment jest teraz, nie jutro. Nie kiedy poczujesz się całkowicie gotowy, nie kiedy wszystkie warunki będą perfekcyjne. Teraz, niedoskonale, niepewnie, w glorii realności. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, potwierdź to, wpisując 999 w komentarzach. To pokaże mi, że naprawdę odebrałeś to niebiańskie objawienie i jesteś gotowy na podjęcie tego ważnego kroku w swojej podróży. Jeśli dotarłeś aż tutaj, wiem, że nie stało się to przypadkiem. To było boskie spotkanie zaplanowane przez anioły, które cię prowadzą. Zostaw swój lajka jako wyraz wdzięczności za tę więź, którą nawiązaliśmy dzisiaj. Każdy gest uznania wzmacnia kanał, aby więcej takich wiadomości mogło dotrzeć do ciebie i do innych dusz, które, jak ty, są gotowe na transformację. Zapisz się do kanału, aby kontynuować otrzymywanie tych boskich wskazówek. Twoje anioły mają jeszcze wiele do ujawnienia, o wiele więcej uzdrowienia do zaoferowania przez te wiadomości. Podróż dopiero się zaczęła, a w następnych filmach czekają na ciebie skarby mądrości. I zanim się pożegnamy, chcę ci powiedzieć, obok jest wideo, które doskonale uzupełnia tę wiadomość. Kliknij w nie i kontynuuj ze mną tę podróż odkrywania. Twoi aniołowie zarezerwowali już to następne spotkanie, aby dalej prowadzić twoją transformację. Do naszego następnego spotkania pamiętaj, twój głos jest święty, twoja prawda zasługuje na to, aby być usłyszana, a twoja miłość zasługuje na to, aby być wyrażona. Aniołowie są z tobą na każdym kroku.